Hej, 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 siemaneczko, z tej strony Borsuk, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Diablo 1, tfu, Diablo 2 Ressurected. Tak dużo odcinków wyszło z Diablo 1, że teraz mi się pierdzieli. No dobra, nagrywać się nagrywa, więc co, lecimy sobie dalej z czarnych moczarów do szukać narzędzi pracy. Nie ma co przedłużać, gdzie tu będzie przejście, pewnie tu gdzieś u góry, tak jest. Lecimy na tym teraz poziomie nie ma punktu nawigacyjnego, więc możemy sobie iść w sumie przez środek, szukając tutaj pobocznej lokalizacji, tutaj jaskini też. Tutaj do tej szczeliny to by siadło tutaj za runy tir, żeby sobie za zabijanie przeciwników odzyskiwać manę. To by siadło strasznie. Może zdobędziemy. A jak nie, to się pochodzi na hrabinę poza nagrywaniem i mamy czeluść, proszę bardzo. To się pochodzi na hrabinę, żeby sobie właśnie zdobyć. O, jakiś wielki talizman. Super. Lubię to. Berdysz, kolczasta maczuga to mnie nie interesuje, nie będę... O, i mamy bosika, proszę bardzo. Ile many, ametyst to sobie też podniosę, żeby mieć, żeby tutaj nic się złego nie stało. Tą manę to sobie od razu przypniemy do paska. I co? I lecimy. Malusa Horadrimów dzisiaj zdobywać. I tu mamy diablików. Na obecną chwilę nie widzę, nie ma tutaj szamanów diablików, ale spokojnie oczywiście są. Każdy tutaj odpowiednik tych tutaj typów ma swojego szamana, tylko nie zawsze one chodzą, bo na przykład później będą szamani diablików, więc nic straconego. I mamy następnych sługusów, pokutnik. Czasami nawet nie jesteśmy w stanie przeczytać, takich szybko bijemy, a dopiero mamy szczelinę na pierwszym poziomie. Ładnie to idzie. Dobra. I idziemy sobie teraz w dół. Ile to w ogóle many zabiera? 15 many. No to dość sporawo. Ale damy sobie radę. Potki można kupować to. Jak level leci, zobaczcie. Oj, pierwszy szaman diablików chyba się pojawił, czyli jednak w tej jaskini są. Myślałem, że ich nie ma, a jednak są. No ale Tak w większych skupiskach oczywiście. Dobra. Kompozytowy łuk. Może dla naszej łuczniczki dzielnej coś tu będzie. Sobie tutaj tylko miejsca zrobię. Który to jest ten? Może. Może coś fajnego dla niej będzie. Trzeba zobaczyć i poczekać, aż zidentyfikujemy. Jest akurat nawet zwój identyfikacji. 4,10, no to lepszy.
Dzięki.
Ten wywalamy, bo jest niepotrzebny. Święta kula to nic nie będzie warta. <clears throat> I mamy kolejny poziom. No to co tradycyjnie w życie. Jak najwięcej życia, już mamy 206. No i co? Tutaj w szczelinę, tu w zmianę kształtu nic. Tutaj z tego drzewka też nic nie chcę. Nie potrzebuję żadnego tutaj pomagiera, że tak powiem. I czy tu będzie przejście? Zobaczmy. I mamy czeluść poziom drugi. Znowu bosik i skrzyneczka. Trzeba uważać, bo ma jakieś tutaj zaklętą aurę, żeby nam większej krzywdy nie zrobił. Ile many, no to podnosimy, bo używamy. I co to w skrzyneczce? Lekka kusza, no to mnie tylko interesują mikstury many jak na razie. Ile tu bossów, ale fajnie. Myśliwski łuk, tylko kostur sobie zobaczę. O, może być, może jakiś tutaj coś będzie warte. Dobra, wracamy do miasta i pójdziemy sobie punktem nawigacyjnym.
Dobrze cię widzieć.
Tak, żeby już nie wracać przez całą tą jaskinię. Bo bez sensu. Pum. 4 do zręczności to się pozbywam. To się pozbywam, bo mi jest niepotrzebne. O, 10 odporności na błyskawice, to sobie podmienimy. I ile na błyskawice? 15. Superancko. Kasy na razie nie odkładam, bo i tak wiadomo. Chyba nie zginę. Chyba. Miejmy nadzieję, że nie zginę. Raczej się nie spodziewam śmierci, no ale...
Powywalamy. No i idziemy od razu dalej. Tu nie ma punktu nawigacyjnego, także po drodze tutaj tylko zabijemy tych przeciwników. No i idziemy na następną lokację, bo tu już nie mamy czego szukać.
Potrzebuję many.
Kapliczka umiejętności, to sobie przywołamy duszka, żeby mieć więcej tutaj zdrówka. Zobaczcie, 68, 89 ze szczeliną na poziomie czwartym. I mamy klasztorną bramę.
Stąd wypływa zło.
Tak jest, to idziemy zobaczyć, co to za zło. I mamy, jest studnia, ale ja nie wiem, jak tu jest, które przejście, gdzie będzie przejście dalej, więc wybaczcie mi, ja będę, tam mi zawsze to tłumaczą, ale ja nie wiem, nigdy nie wiem, musicie mi wybaczyć, także będę sobie błądził po omacku. No, jak zwykle nie trafił, tradycyjnie nie trafił. Tutaj może? Ja nigdy nie wiem. Tak? Wzmocnienia sobie wezmę. Jaka szybka ta czarna łotrzyca. I dostaliśmy przekleństwo, no ale na tym poziomie trudności to... O i tutaj, czyli jak jest fontanna, to chyba zawsze jest w tą stronę? Nie wiem. Coś tam słyszałem o tej fontannie, ale ja mówię, nigdy nie znam tej drogi, nie wiem. Nie będę tutaj udawał eksperta, bo nie mam zielonego pojęcia. Jakiś szafirek, bardzo dobrze. Przyda się kiedyś na pewno. Weźmy sobie manę, przypiszmy. O, i mamy tutaj bossa kamienną skórę, to szybko go wybijmy, żeby nam nie zagrażał i nie dał żadnej potki many. Szkoda. I szukamy kowala właśnie tutaj w koszarach. Tutaj również nie ma punktu nawigacyjnego, jakby ktoś pytał. Tutaj też nie ma, także jakby ktoś szukał, no to go tutaj nie znajdzie. Wielki talizman, no to talizman sobie podniosę. O, i czempion. To mnie trochę wybombił mocniej.
Dobra. Miksturek fioletowych już się trochę zbiera, bardzo dobrze. Tu mamy przejście na więzienie, no i tam będzie punkt nawigacyjny, no ale my musimy znaleźć jeszcze kowala. Tak, żeby oddać Mallusa Horadrimów Charsi. No więc musimy go znaleźć. Pewnie niedługo go znajdziemy, coś tak czuję.
Za mało many.
Dobra. I gdzie jesteś, kowalu? Tutaj same kowale w tych w Belzebubie też było pełno kowali. Tutaj jest jeden kowal, później jest drugi kowal. Sami kowale. Okej. Może tutaj będzie? No niestety. Może tutaj? Tutaj chyba będzie. Tak, Malus Horadrimów. Gdzie jest kowal? Kowalu.
Te kości posłużą mi za orę.
Jest i kowal. Fajnie jest zrobiony w tym Diablo 2 Ressurected ten kowal. Dziękuję serdecznie. Zobaczymy sobie tą wilczą głowę. Nic ciekawego. I Malus Horadrimów. I zwróć Charsi. No ale to pójdziemy sobie do miasta, jak zdobędziemy punkt nawigacyjny na następnym poziomie. To sobie od razu wrócimy do miasta i oddamy tego Mallusa. I mamy więzienie. Zobaczymy. Tutaj na razie szukamy tylko punktu w tym odcinku. No chyba że punkt będzie w ostatnim miejscu, w którym pójdę, no to wiadomo. I szczelina, boom. Szczelina ma synergię od burzy ognia i wulkanu, dobra. Dobrze wiedzieć, wulkan też będę dawał. Jakie obrażenia? 56, 76, superowe. I gdzie jest punkt? Na razie go nie widać. O, mamy przejście na więzienie, poziom drugi, no ale Na razie przejście nas nie interesuje, chociaż dobrze, że już mamy odkryte, nie będziemy błądzić po omacku w następnym odcinku. I tu mamy punkcik nawigacyjny, proszę bardzo, obozowisko Łotrzyc. Oddamy Mallusa.
Wielkie dzięki za zwrócenie mi Mallusa. Teraz mogę nasycić jeden z twoich przedmiotów magiczną mocą.
Dobra, dzięki serdeczne. Dobra, możemy tutaj sobie nasycić przedmiot, w sensie biały przedmiot, możemy zrobić z niego żółty.
To oczywiste, że naszym wrogiem jest demoniczna królowa Andariel, która przeciągnęła członkinie zakonu na złą stronę i zbezcześciła ich klasztor. To nie wróży nam nic dobrego. W starych pismach Horadrimów jest napisane, że Andariel i inne pomniejsze zła pokonały Diablo, Mefista i Baala, a potem wygnały ich z piekła, skazując na banicję w świecie śmiertelników. Zanim zamknięto ich w kamieniach dusz, trzej diabelscy bracia wyrządzili ludziom wiele złego. Obecność Andariel może oznaczać, że siły nieczyste znowu sprzymierzyły się z Diablo i jego braćmi. Jeśli to prawda, to grozi nam wielkie niebezpieczeństwo. Musisz ją zgładzić, zanim zło opanuje klasztor na stałe i na zawsze zagrodzi drogę na wschód.
Dobra, dostaliśmy questika z Andariel. Ostatni już w akcie pierwszym. Co my tu mamy? Jeden do maksymalnych obrażeń. Nie, nie, bo to mi za dużo miejsca zajmuje. To też 10 do odporności na ogień sobie wezmę. To sprzedajemy, sprzedajemy, to zostawiam, bo do zdrowia. Sprzedajemy, to zostawiam, bo szybkość rzucania czarów, super. Także no co, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jak się podobało, to łapeczka w górę, komentarzyk i zapraszam do następnych odcinków z serii Diablo 1, kurde, Diablo 2 Ressurected. Tymczasem trzymajcie się, na razie.